No elo mordeczki, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. I co? Kolejny odcinek, który sobie zaczniemy od sprawdzenia, co tam się wydarzyło w prezencikach, w giveawayach. I widzę, że się nic nie zmieniło. Dalej e, te skiny, które były do zgarnięcia, są do zgarnięcia, więc dalej macie szansę je zgarnąć, ale żeby mieć szansę, musicie w tym miejscu z kodzikiem CZYPISZ dodawać za minimum osiem czterdzieści, automatycznie bierzecie udział w giveawayu, macie dziesięć procent więcej przy ładowaniu i dwa dziesięć na start. E, oczywiście przypominam wam o tym, że jest daily case'ik, co dwadzieścia cztery godziny możecie otworzyć darmowego case'ika, który no może nie dropi jakoś tam mega drogie itemki, no ale zawsze jak tam będziecie zbierać te groszaki, to w końcu na tą pierwszą skrzynkę będziecie mieli, a jak doładujecie, to nawet możecie kupić tego case'ika za dwa dziesięć i sobie otworzyć, otworzyć skrzyneczkę. Ale dobra, żeby nie tracić czasu, bo troszeczkę już minęło, wchodzimy sobie na pierwsze, pierwsze bitewki. I co? Może na spokojnie, bez jakichś tam harpaganów. Pierwsza bitewka za, tak za trzysta pięćdziesiąt złotych. Może, żeby było ciekawie, to sobie potwieramy trzysta pięćdziesiąt. Ok, no to może daj mi retro case'y? Tak trzy, dead case'y dwa. No i kurwa Asika Lafon. No dobra, zacz-, ty, a zacznijmy sobie kulturalnie od solóweczki jeden na jeden na standardowym trybie. Kurde, takiego ty z Rosso. A ktoś wszedł, albo to nawet lepiej. Trompoter. Okej. Okej, dobra. Eee, co to w ogóle jest? Item specjalny. I to było za pięćdziesiąt cztery Tiko. Okej, no na razie to jest tragedia. pięćdziesiąt cztery. Aha, tu coś poleciało. No dobra, ale dead case'y są. O Boże, no to jest jego na pewno. Już ja nie odrobię tego. Ja wiedziałem, to było nie do odrobienia. Okej. Pierwsza rozgrzewkowa za trzysta czterdzieści w skinkach zgarnął pięćset siedemdziesiąt dwa. Mi to oceniasz, czy to jest dobrze, czy nie. Ale sobie, w-, czyli co, za sześćset teraz. Teraz za sześćset sobie zrobię jakąś bitewkę. Danger case. Mm, w tą stronę miałem nigdy nie jechać. Ale dobra. Za sześć stówek mówiłem, dobra. To powróc-, powrócamy trochę tych skinków. No i git. No i dawaj jeszcze raz dwa na, znaczy jeden na jeden w solóweczce w standardowym trybie. Zobaczymy teraz. Rosso. Bocik Rosso. Ym, lecymy. No i Rosso zaczyna od... No okej, to tam... Aha, bo to jest ten, dobra. Oj, szkoda. To by kosztowało coś. Ale, o, okej. Jakiś kielek droższy. Yy, tu jest tak powiedzmy... O, przybliżył się, przybliżył się, dostał dwa po pięćdziesiąt i się mega przybliżył.
Okej. Mm, gdzieś może coś zadziać. Negev i tu? No dobra, ciekawe, ciekawe. Okej, to chyba przybliżyło go bardzo mocno. To jest trzy ziko różnicy w skinach. E, my trochę odskoczymy chyba. No, trochę odskoczyliśmy, ale to jest bardzo blisko. Closik, closik. dwadzieścia dwa, tu jest praktycznie porówni było. Tu domyślam się, że też będzie mega porówni. Ta, X D. To jest jeden skin, jeden taki nawet, nawet nieduży różnicy, nie? sześćdziesiąt dziewięć. Teraz pytanie, czy tu siada, czy to nie siada. A, siadło już tutaj. Moje. Tak jest, dzień dobry, ile to? Ale blisko, blisko, ale dobra bitewka, tu już prawie dwa. X. Eee, dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej, dawaj jeszcze, czyli co? Jesteśmy na... Nie, te trzy stówki są do przodu chyba. To dawajcie za... Tam było trzysta pięćdziesiąt, sześćset, to dziewięćset. Jak, jak się udawało, tylko tu już zróbmy... Tak. I w standardowym też trybie. I samu Emil Rosso, taką, takich zaprosimy kompanów. Mm. No i lecimy. Okej. Równo zaczęliśmy. Troszeczkę przewagi. Aha, ja takie tutaj widziałem tego. E, to jest chyba drogie. Ich, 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 ich. Dużo przewagi, no dość, trochę przewagi było. Trochę przewagi było. Dawaj jeszcze raz, ale nie dużo, nie dużo. Tak trzeba zrobić. Tak trzeba zrobić i gramy to. Troszeczkę lepszą skrzyneczkę wrzuciliśmy. Mam nadzieję jeszcze raz. Tak, Emily Rosso. Oj, Rosso. I co teraz? Lecimy. Dawaj do nas. Okej. Zaczynamy dobrze. W sensie, no jest przewaga, to nie jest jakaś tam drastyczna przewaga, ale no jest. U. Ale będzie ciasno, ale będzie ciasno. Pytanie komu? Im, im, ole im daje. Hej. Przepraszam, o co chodzi? Czemu to wygraliśmy? To jest takie drogie? Dobra. A i tak jesteśmy w plecy bitewkę. I tak jesteśmy w plecy bitewkę. Dobra, to robimy jakiegoś laścici. Do czterech za tysiąc dwieście. Czterech za tysiąc dwieście. Yy.
Tak zróbmy. Na czterech znowu w standardowym trybie. To są bezpieczne tryby, w sensie takim, że no... No jest, wiecie, no we dwójkę to jest większa szansa, że... Oczywiście tam też jest większa szansa, że ktoś wyjebie, nie? Ale, no nie wiem, zobaczymy. My, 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 my. Ale nie mocno, ale my. My. Ale to jest na bitwa na wpizdę. Tak nie mogę zacząć, czyli osiemset. Tak nie mogę skończyć. Patrz, jeżeli to będzie, jeżeli to, nie, nie, dobra. Jeżeli wygrać to teraz. Jeżeli to wygrać to teraz na czterech. Dawaj mi coś mocnego i lecimy do domu, nie? I kończę ten odcinek. Daj mi, kończymy. A jak... Kurwa, pytanie teraz. Lepszej. Nie wierzę, w lepszej. Ja cię pierdolę. Dobra, mordeczki. No ja troszeczkę dzisiaj gorzej, ale wy możecie zgarnąć te, te, te um, skiny. E, żeby wziąć udział w giveawayu, w tym miejscu kodzik CZYPISZ za minimum osiem czterdzieści i bierzecie automatycznie udział w giveawayu. Dzięki mordeczki za dzisiaj. Widzimy się jutro w kolejnym odcineczku i co? Wam życzę troszeczkę więcej szczęścia, nie? Elo, elo.